Dzień dobry Państwu, kolejne spotkanie w Łoskot Cafe. Dzisiaj będę rozmawiał z Gabrielą Lewandowską.
Dzień dobry.
Absolwentka osiemdziesiątki, artystyczna dusza, śpiewa, gra, rysuje, maluje, charakteryzuje, pozuje i pisze. Czy czegoś nie wymieniłem jeszcze z Twoich artystycznych zapędów?
E, tańczę, ale nie publicznie.
<laughs> A tańczycie publicznie.
<laughs> Do tego się nie przyznaję. Ale dla siebie też.
<laughs> Czyli jeszcze do tego yy, tańczysz, tak? Yy, słuchaj, zacznę może od yy, pisania, bo wiem, że sporo rzeczy masz napisanych. Yy, i, i co to, co to jest? Są to powieści, są to nowele, opowiadania?
O, e, czego tam nie ma.
Aha.
<laughs> Nie zamykam się ani gatunkowo, ani tematycznie. Było tego naprawdę sporo. Jest to co prawda na ten moment już do szuflady, ale są to i wiersze białe, i krótkie powieści, i krótkie opowiadania, często nawet scenki czy krótkie dialogi. Po prostu coś, co mnie zainspiruje, musi zostać spisane, więc czasem po prostu niektóre te elementy składają się w jakąś spójną całość i tworzą się całe takie serie, ale przeważnie są to po prostu takie krótkie myśli ubarwione w słowa.
Powiedziałeś słowo ale. No i to ale, dlaczego do szuflady?
No na ten moment wolę tak, ponieważ moje wypociny literackie były publikowane na internetowym portalu. Jednak w tamtym roku doszło do sytuacji, gdzie był jakiś tam nalot hakerski i wszyscy, a przynajmniej większość potraciła wtedy konta swoje. W tym także ja straciłam dostęp do swojego konta i pomimo pisania tam do pomocy z tego portalu, niestety nie udało się tego odzyskać, więc wszystkie moje tam wyświetlenia i osiągnięcia, które tam miałam, najnormalniej w świecie z godziny na godzinę przepadły i no, zraziłam się na ten moment troszeczkę do publikacji i zostawiałam część swoich myśli po prostu dla siebie.
Ale czy odzyskałaś te swoje rzeczy, które tam miałeś zapisane, gdzieś tam miałeś w jakiejś pamięci przechowane, czy to po prostu zniknęło i...
Nie, część była rzeczywiście zapisana, ale no, to nie jest to samo, bo tam jednak można, mogli czytelnicy to komentować, mogliśmy się wymieniać jakimiś radami. Jednak no, wszystkie te doświadczenia przepadły, a było to naprawdę pięć lat takiej prężnej pracy nad tym profilem, więc
Czyli takie no, dosyć mocno chyba to przeżyłaś.
no było <laughs> ciężko. Już teraz mniej to boli, bo człowiek po prostu no, ma nauczkę i nauczył się wszystko zapisywać, <laughs> ale, ale teraz no
Zapisywać. Ale powiedz mi jeszcze tak do tego twojego pisania wrócę.
Jaki jest taki główny motyw te, twojego pisarstwa? Bo nie, niektórzy piszą sobie bajki, tak? Niektórzy piszą jakieś rozprawy filozoficzne. Czym ty się przede wszystkim zajmowałaś? Bo tam, to co powiedziałaś, było to różnorodne, ale na pewno jakiś taki motyw przewodni gdzieś w tym wszystkim tkwił.
Mi się wydaje, że najwięcej jest tam trochę takiej ludzkiej duszy, czyli nieważne czy, nie wiem, było to urban fantasy, czy było to krótkie jakieś opowiadanie, że tak powiem, literatury faktu, czy był to wiersz, zawsze starałam się zagłębiać w duszę człowieka, wchodzić w jego myśli, w jego sny, tak żeby czytelnik mógł zrozumieć to, co roi się w ludzkim umyśle. Więc myślę, że najwięcej było tutaj trochę takiego psychologicznego zacięcia, bo to też trochę taki mój prywatny konik. Więc to, co ludziom w duszy gra, jest takim głównym u mnie motywem, że nie zawsze jest kolorowo.
A przyszłościowo patrzysz na tą swoją twórczość? Czy gdzieś tak, tak w przyszłości coś opublikować?
Było to moje marzenie. Rzeczywiście moim marzeniem było publikować książkę. A czy to się spełni? Bardzo bym chciała.
No, to już wyciągnąłeś kolejne, jest jedno moich pytań o twoje marzenia.
<laughs> Zobaczymy.
No to, to już wiemy, że, że jednym z twoich marzeń jest to, żeby, żeby opublikować coś.
Udało się.
Dużo mówisz właśnie o tej duszy. Patrząc na ciebie, jak jesteś ciągle uśmiechnięta, ciężko jest podejrzewać, że jednak z sobą miałaś bardzo duży problem, tak? To była anoreksja.
Mówi się, że osoba, która najwięcej się uśmiecha, wbrew pozorom ma najmniej powodów do uśmiechu. Więc po prostu człowiek, kiedy przeżyje jakieś doświadczenia, zaczyna cieszyć się z drobnych rzeczy, bo wie, że jak coś się wali, to już się wali wszystko. No i tak było ze mną.
Czyli to taka podstępna choroba jest, tak? Która tak atakuje w sumie znienacka, ciebie tam jakoś to dopadło. A jakie były, jak sobie przypominasz teraz, jakie były pierwsze objawy właśnie tej choroby?
Ja się bardzo późno w ogóle zorientowałam, że jestem chora. Dla mnie to nie była choroba, dla mnie to był sposób życia i ja się tak tym zasłaniałam przez bardzo długi czas i wszystkim mówiłam, że ja po prostu taka jestem. Bo choroba się ze mną spoiła, ja po prostu stała się częścią mnie. Więc w pewnym momencie ja już po prostu to tak to tłumaczyłam, ale pierwsze syndromy wcale nie były fizyczne. Wcale to nie było to, że wszyscy nagle widzieli, że ja zaczęłam znikać, tylko ja zobaczyłam, że ja właśnie wewnątrz znikam, że mój po prostu kręgosłup moralny i sposób patrzenia na siebie jest już tak krytyczny, że ja nie byłam w stanie wymienić nic, za co bym siebie ceniła albo lubiła. To nawet już nie patrzyłam na takie mentalne sprawy. Ja się nienawidziłam za wszystko. Po prostu. Ja wstawałam i już się nie lubiłam. <laughs> Więc
Ale dlaczego się nie lubiłaś? I,
To jest właśnie wynika z tej choroby, że człowiek patrzy w lustro i nie widzi samego siebie, bo to jest tak zwana dysmorfofobia, czyli zaburzony obraz postrzegania własnego ciała. Po prostu jeśli coś się nam w sobie nie podoba, rośnie to w naszej głowie do takiej skali, że nie potrafimy patrzeć już na te pozytywne aspekty samego siebie. No i tak było ze mną. Jakiś mały kompleks przerósł mnie samą.
i potem z tej głowy przechodzi to na ciało.
Tak.
Czyli po prostu zaczyna znikać od duszy, ale potem to tak, że na ciało przechodzi, tak?
Tak. Właśnie tak to jest. Chor- Najpierw choruje dusza, potem choruje głowa, a najbardziej widać to po ciele, dlatego wielu na przykład psychologów bardzo późno diagnozuje anoreksję, tudzież nie diagnozuje jej w ogóle, tylko mówi o na przykład zaburzeniach kompulsywnych, tudzież odżywiania, ponieważ mówi się, że anoreksję można zdiagnozować dopiero, kiedy właśnie masa ciała jest za niska do poprawnego funkcjonowania. A wbrew pozorom nawet osoba czy z pierwszym, czy z drugim stopniem otyłości także może chorować, bo jest to po prostu choroba psychiczna.
A jak wygląda taki dzień anorektyka?
<laughs> On jest bardzo ułożony, bo człowiek... Zależy wszystko oczywiście od stadium, ale... Czy...
No to już powiedzmy w tym takim stadium zaawansowanym, no. Bo, bo w, w, to jeszcze wróćmy.
No to...
W jakim stadium ty byłaś?
Ja byłam... Ja przechodziłam już chyba przez wszystkie etapy, bo był moment po prostu już tak najbardziej zaawansowany, kiedy po prostu nie miałam siły wstać z łóżka, więc już moja masa była tak niska i moje chęci do życia przez to były na tak <laughs> niskim poziomie, że no już nie potrafiłam funkcjonować. Więc taki mój dzień właśnie z takiego stadium wyglądał tak, że ja potrafiłam sobie ułożyć jadłospis na cały tydzień, który nawet nie wspomnę, co zawierał, bo krytycznie mówiąc nie zawierał nic. Ale człowiek wstawał już z myślą, jak uniknąć jedzenia. Czyli wstawał, nie wiem, szedł na spacer, żeby schudnąć, żeby narobić kroków, żeby cokolwiek spalić. Potem pił wody, nie wiadomo po prostu ile. Ubierał się przede wszystkim jak najcieplej, bo i lustro.
I, i lustro cały czas?
Cały czas. Ale to pozostaje już w głowie. Człowiek idzie ulicą i widzi siebie po prostu w odbiciach szyb, widzi siebie w lusterkach i to cały czas jest takie zerkanie, cały czas jest sprawdzanie swoich obwodów, mierzenie, ważenie. I to nie jest raz dziennie. Człowiek potrafi wypić szklankę wody i pójść się zważyć, czy aby na pewno ta waga nie wzrosła, czy aby na pewno nie przytył.
Czy, czy nie przytył?
Więc tak wygląda dzień. To jest bezustanne myślenie o swoim ciele, bezustanne myślenie o swojej wadze, o jedzeniu. To jest, to przysłania każdy inny aspekt życia. Nagle wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Przestają mieć znaczenie jakieś kontakty społeczne, przestaje mieć znaczenie szkoła, rodzina. To wszystko nagle jest tak kompletnie nieważne, bo liczy się tylko to, żeby osiągnąć ten cel.
A ten cel wcale był nieosiągalny, bo skoro człowiek nie widział siebie tak, jak rzeczywiście wyglądał, to cały czas był wobec siebie krytyczny i cały czas chciał więcej.
Ale w pewnym momencie oczy ci się otworzyły i zobaczyłaś siebie. I kiedy to było? Może coś tak powiesz na ten temat.
Było już za późno. <laughs> Prawda była taka, że było już za późno, bo to był moment, kiedy po prostu właśnie nie miałam siły już podnieść się z łóżka. Nagle okazało się, że nie mam siły po prostu. No to już nie jest czy jakaś wybitna czynność, bo to, że człowiek już potem nie miał siły tam trenować, uprawiać jakiejkolwiek aktywności fizycznej, to, to już mniejsza. Ale to był moment, kiedy człowiek nie był w stanie normalnie funkcjonować, wykonywać podstawowych czynności i tracić przytomność. I ja się tego strasznie bałam. Mnie to bardzo przeraziło, bo ja widziałam siebie w lustrze, przecież wszystko jest w porządku, więc dlaczego moje ciało choruje? Bo ja to uznawałam za chorobę. Że coś, ja chyba jestem chora, coś jest ze mną nie tak, ponieważ dlaczego ja nie mam siły? Przecież jest tutaj fałdka, tam fałdka, przecież wszystko jest w porządku. Nie było w porządku. I to był ten moment, kiedy człowiek zaczął się bać o swoje życie, bo a to tchu zaczynało brakować, a to serce siadało, a to człowiek marzł w lecie. Więc wtedy już było wiadomo, że to rzeczywisty jest problem. I w tym momencie też ludzie z otoczenia zaczęli na to zwracać uwagę.
Czyli wtedy się oczy otworzyły.
Dokładnie.
No ale w pewnym momencie zdecydowałaś się na sesję fotograficzną.
Minęła kupa czasu. Jednak głowa bardzo długo się regeneruje. I potrwają jeszcze na pewno lata, zanim człowiek tak stanie przed lustrem i powie, zrobi ten przedziałek i powie, jest okej, idę dalej. Jeszcze jest do tego długa droga, ale rzeczywiście w pewnym momencie postanowiłam przebijać swoje takie bariery cielesne i stanąć przed obiektywem, skoro nie widzę siebie w lustrze, tak jak rzeczywiście wyglądam. Wyszłam z taką nadzieją, że jeśli stanę właśnie przed obiektywem, zobaczę siebie. Po prostu tak, jak wyglądam, z całym moim spektrum niedoskonałości, ale też tym, jaka jest rzeczywistość. I no, <laughs> udało się to.
Czyli co polecałabyś między innymi osobom czy dziewczynom, które mają problem właśnie z tym swoim wizerunkiem w lustrze, żeby sobie się zdecydowały na jakąś sesję fotograficzną?
Myślę, że tak, ale właśnie nie uznaję tego za sposób terapii, czyli jeśli na przykład ktoś się leczy i na przykład ktoś komuś narzuca osobie chorej, że powinna pójść na sesję, nie, to powinno zrodzić się samemu w głowie. Jest to po prostu zdrowej osobie czasem jest ciężko stanąć przed obiektywem i uznać, o, zrobię to, zobaczę się. Yy, więc osobie chorej będzie jeszcze trudniej po prostu, bo cały czas jest ten lęk, że to nie wyjdzie.
Albo że człowiek znowu nie zobaczy prawdziwego siebie. Więc to trzeba przepracować najpierw samemu w głowie, a potem spróbować rzeczywiście stanąć przed obiektywem i po prostu no, skonfrontować się z prawdą.
Ale szczęście cały czas ci sprzyja trochę, mimo tych wszystkich twoich problemów, bo przez przypadek, szukając pracy, trafiłaś do siłowni.
Oj, to prawda. Skończenie edukacji i poszukiwanie pracy w dobie pandemii było no, trudnym wyzwaniem, przyznaję. Wiele porażek mnie w trakcie spotkało i trochę już straciłam nadzieję. I właśnie byłam gdzieś tam na mieście, gdy, gdzie dostaję nagle wiadomość od mojej mamy. Patrz, oferta pracy pod naszym domem prawie. Mówię, kurde, świetnie. <laughs> Nie będę dojeżdżać. Ale tak patrzę, włączam tą ofertę, patrzę, siłownia. I tak, ja? Na siłownię? Jak ja tak, dobrze, no, no jestem osobą aktywną jakoś tam fizycznie, no bo a to biegam, a to jeździłam na rowerze, a to bardzo lubię podróżować i wędrować. Więc no niby tak, ale ja na siłownię, przecież tam przychodzą panowie kulturyści, no gdzie ja tam trafię? Ale się udało rzeczywiście jakoś tam oczarować mojego szefa. <laughs> I że mnie przyjął. I przyznaję się, że troszeczkę weszłam w ten świat fitness.
Czyli co, zrobiony kurs?
Zrobiony kurs, od stycznia jestem po kursie, po szkoleniu trenerem personalnym na ten moment, więc zawodowcem.
Że pomagasz innym?
E, na razie doradzam. Jestem trochę taką pomocą doraźną. Jeśli ktoś tam potrzebuje jakiejś rady na sali, czy tam potrzebuje, żeby go sprawdzić technicznie, jak najbardziej pomogę. Na ten moment jeszcze nie przyjmuję sobie ofiar. <laughs>
No ale sama też trochę ćwiczysz.
No, całkiem sporo. Początki rzeczywiście były trudne, bo mówię, dla mnie miałam troszeczkę taki zaburzony obraz postrzegania branży fitness. I ja to uważałam właśnie kulturystów na sterydach, panów pięknie zbudowanych, dopakowanych, gdzie tam kobietka mojej postawy. No, no niezbyt. A to się okazało, że trening siłowy ma bardzo duży wpływ na nasz organizm, szczególnie pozytywny, jeśli jest wykonywany oczywiście z głową.
I teraz jesteś na etapie masa czy rzeźba?
<laughs> Nie, masa. Zdecydowanie masa. Ja teraz masuję, zwiększając po prostu swoją objętość, ale dzięki temu także siłę. Po prostu na tym to polega, że z każdym kolejnym osiągnięciem człowiek staje się coraz silniejszy i tego właśnie brakowało mi w mojej chorobie. Tej właśnie takiej siły. Ja widzę, jak moje ciało jest sprawne, jak ma wiele możliwości i dla mnie to jest za każdym razem zaskakujące, bo przeskakuję te szczebelki swoich jakichś tam celów i widzę, że to potrafię. Czyli nie tylko właśnie z tą masą mięśniową, z tą siłą mięśniową, Nie wpływa to tylko na ciało, ale także właśnie na moją duszę i psychikę. Po prostu dzięki temu staję się całkowicie coraz silniejsza.
Yy, czyli tutaj narzuca mi się, że jednak uprawianie tych sportów siłowych yy, może pomóc, ale powiedz mi, yy, czy już, albo czy przypuszczasz, że yy, dzięki tym ćwiczeniom całkowicie można się wyzwolić z anoreksji, czy to jest tylko taki etap zagłuszający tą chorobę? Czy, czy ta anoreksja już w tobie będzie do końca życia tkwiła?
Ech, anoreksja tkwi, jest trochę takim rzepem, którego nie da się ani wyczesać, ani wyciąć bez szkód. To jest po prostu choroba, która zostaje do końca życia. To nie jest tak, że człowiek przez całe swoje życie tam pilnuje. To są po prostu takie etapy i nawroty. I ja też miałam takie nawroty, nawet zaczynając pracę, dopóki właśnie nie zrobiłam kursu i nie nauczyłam się, że tak powiem, wykonywać to poprawnie i działać ze sobą poprawnie. Więc to będzie ze mną. I każde wchodzenie w skrajność, czy diety, czy ćwiczeń, może po prostu u takiej osoby już uwrażliwionej na takie rzeczy wywołać nawrót. Dlatego ja masuję. Nie, nie schodzę na razie na redukcję, <laughs> póki nie będę się czuła zapewnie. Potem zobaczymy, żeby po prostu nie dojść.
Czy na razie masa, masa, jeszcze raz masa, tak?
Dokładnie.
Dobra. Yy, też wiemy, że dobrze się czujesz, w zdrowym ciele zdrowy duch, ale także starasz się pomagać osobom, które ten problem mają. Powiedz coś może na ten temat, może wśród yy, ludzi, którzy nas oglądają, są takie osoby, i które szukają pomocy, a nie wiedzą gdzie, to może wtedy by się z tobą skontaktowały. Ewentualnie byś im mogła coś poradzić.
Od tamtego roku działałam dosyć prężnie na Twitterze, gdzie po prostu pod nie swoim nazwiskiem, tylko po prostu nickiem udało mi się skontaktować z bardzo wieloma osobami, które borykają się z tym problemem i co bardzo mnie uderzyło, że były znacznie młodsze ode mnie, czasem nawet w wieku mojej młodszej siostry i że są to właśnie dzieci, które i młode osoby, które nie potrafią u nikogo znaleźć pomocy. I widzę to, z czym oni się borykają i na jakiej są drodze i że jak tak dalej pójdzie, trafią na ten sam moment, który ja, ale czy wtedy oni będą mieli na tyle siły, żeby dać sobie radę i zastopować to samemu. Dlatego właśnie po ukończeniu kursu po prostu ogłosiłam się tam jako osoba, która nie pomoże jako psycholog, bo nie jestem ani psychologiem, ani terapeutą, który zagłuszy to, co się dzieje w głowie, bo sama próbuję to uciszyć.
Ale mogę doradzać, mogę obliczyć czyjeś zapotrzebowanie, mogę komuś, komuś pomóc ułożyć jadłospis, ćwiczyć z głową. Po prostu miałam kilka takich osóbek pod opieką, którym po prostu pomagałam wychodzić na tą codzienność. To nie jest proste.
Ale chyba też same twoje doświadczenia z chorobą pomagają tobie też i lepiej zrozumieć takie osoby i, i też im trochę inaczej doradzać niż nawet najlepszy psycholog, który chorobę zna tylko z opisów.
No, najłatwiej jest doradzać, jeśli coś się przeżyło. Jednak ktoś, kto już przeszedł przez tą drogę i z niej zawrócił, pomoże zawrócić innej osobie, bo już to wie. Więc rzeczywiście jest mi łatwiej, bo mogę powiedzieć, wiem, jak się czujesz, wiem, jak to jest, też tak miałam. Też po prostu jako starsza osoba, która już przeszła przez to, wiem, jak, jak to jest i że to nie jest taka prosta droga usiąść po prostu zjedz i będzie fajnie. Ja wiem, jak to jest po prostu siedzieć i płakać nad jedzeniem, że się tego nie chce zrobić, ale się musi. Więc nie wywierałabym wtedy na takiej presji. Więc jeśli jest jakaś osoba, która potrzebuje pomocy, można się do mnie zgłosić zawsze. Zawsze postaram się pomóc na miarę moich możliwości, bo nie jestem ani lekarzem, ani dietetykiem, ani po prostu leka- psychologiem.
No ale jesteś tą osobą, która tą chorobę zna z autopsji.
Dokładnie. Po prostu.
Gdzie następny kolczyk?
<laughs> O, a dlaczego miałby być następny? A może nie będzie. Nie, będą.
Będą, no to gdzie następnego planujesz?
Będą. W wardze górnej, w nosie i gdzieś tam jeszcze.
A powiedz mi, właśnie, a co, to, a co daje ci ten piercing tak zwany?
Znaczy, to była trochę moja taka estetyka. Wejście w taką moją estetykę, że ja zawsze byłam gdzieś tam w mocniejszych klimatach i strasznie mi się to podobało tak wizualnie. No i przed osiemnastką wyciągnęłam moją mamę, mówię, zapłać mi, zrób mi prezent na osiemnastkę, zrób mi kolczyki. Pojechaliśmy do piercera i no cóż, zaczęła się rzeź. <laughs> Okazało się, że to wcale nie jest takie śliczne i trzeba przebrnąć przez tą fazę bólu, ale rzeczywiście jest to uzależniające. Moja piercerka śmiała się do mnie właśnie, że, że przyjdziesz, jeszcze tu przyjdziesz, teraz ryczysz, ale ty jeszcze przyjdziesz. I przyszłam. <laughs> Jeszcze przyszłam wiele razy. Po prostu ta adrenalina pomieszana z bólem jest uzależniająca i człowiek po prostu tego potrzebuje, bo to jest chwila, to jest ułamek sekundy, kiedy igła przebija się przez ciało, ale coś w tym jest, że człowiek chce więcej. Ja bym mogła wyjąć i pójść się przebić jeszcze raz. Bo, bo tak.
<laughs> Oj, dziwna jest psychika ludzka. To, to już, ale a, już wiemy, w nosie będzie i... Ale też taki podobny do tych, co tutaj masz, czy jakiś większy, mniejszy?
Tak, będzie tutaj jeden i w nosie będzie kółeczko, tudzież podkówka.
A czy to nie przeszkadza ci? Bo to przez drugiej strony wystaje chyba trochę, tak?
E, nie, z drugiej strony jest blaszka, która kompletnie przywiera do mojego ciała. No na ten moment one są większe, ponieważ są dosyć świeżymi przekuciami, więc warga mi puchła, więc potrzebował mieć labret miejsce, żeby nie przebijać ciała. E, ale nie, nie przeszkadza to. Jeśli jest się uważnym, bo oczywiście no, to jest ciało obce, trzeba o tym pamiętać, więc początki rzeczywiście są trudne i trzeba się nauczyć od nowa jeść, mówić, żeby nie seplenić.
No chyba wycierać się też ręcznikiem w jakiś odpowiedni sposób.
<laughs> Tak, nie, to jest czoło, policzki, omiń tu, omiń i jedziesz. I tak, to rzeczywiście malowanie tak samo, trzeba omijać ten obszar.
Czyli, czyli trochę, trochę inne życie. No tak, już jedno twoje marzenie znam, że chcesz wydać książkę. A jakieś inne, takie drugie na koniec rozmowy?
Eee, chciałabym być kryminologiem. <laughs>
No i tego ci życzę. Dziękuję, Gabrysiu, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.